Zadanie trzynaste. Trzywyrazowy ciąg piętnaście trzy x pięć trzecich jest geometryczny i wszystkie wyrazy są dodatnie. Stąd wynika, że... Więc w zasadzie moglibyśmy porozbijać sobie te wszystkie wyrazy na a razy q, ale szybciej będzie zastosować wzór z tablic na to, że środkowy wyraz podniesiony do kwadratu, czyli trzy x do kwadratu, równa się e, dwóm pozostałym wyrazom, czyli a i c przemnożonym przez siebie. Więc robimy to, co wynika z tego wzoru. Potem mamy kwadrat do trzy x, czyli mamy po prostu dziewięć x kwadrat. To się równa, teraz mamy piętnaście razy pięć trzecich, skracamy może to sobie z tą trójką, mamy tutaj piątkę, mamy tutaj jedynkę, czyli łącznie nam wyjdzie dwadzieścia pięć. Teraz e, możemy sobie to podzielić stronami przez dziewięć. Będziemy mieli x kwadrat, to się równa dwadzieścia pięć dziewiątych. Teraz z kolei pierwiastkujemy to sobie stronami e, do pierwiastka drugiego stopnia. E, wyjdzie nam po prostu x to się równa pięć trzecich.